Dzień dobry, Anna Kazimierczak, trener biznesu, coach, mówca, przedsiębiorca. Ja dzisiaj do Was z samochodu, ponieważ w ogóle pomyślałam sobie, że akustyka w samochodzie na mój słaby chwilowo sprzęt jest po prostu lepsza. Ja niedawno wróciłam z biblioteki i wypożyczyłam sobie, o dziwo, to mi się rzadko zdarza, ja naprawdę rzadko czytam powieści, ale wypożyczyłam sobie Jerzego Pilcha. To jest książka Inne rozkosze. Ja stosunkowo niedawno byłam na tej sztuce w Teatrze Narodowym. Tej książki nie czytałam, ale rzeczywiście mój były partner bardzo jest zakochany w książkach Pilcha i to on właściwie wybrał wtedy ten spektakl. Ja postanowiłam, że w ogóle pójdę na ten spektakl jeszcze raz, bo bardzo mi się spodobał i jeszcze w maju mm, idę jeszcze raz do Teatru Narodowego na ten spektakl. Tym razem już sama niestety. Ale postanowiłam, że najpierw przeczytam tę książkę. To jest, posłuchajcie, coś, co bardzo chciałam jeszcze raz obejrzeć, ale jednocześnie przeczytać. Dlaczego? Ano dlatego, że bardzo mocno dotyczy to tematu, który aktualnie jest mi po prostu szalenie bliski, a mianowicie relacji. Relacji i tak naprawdę też psucia tych relacji. I to jest książka bardzo ładnie określona tutaj, pełna komizmu opowieść o kłopotach wynikających z pogoni za uciechami. Czyli po prostu jak łatwo można zrujnować relacje między innymi. I to jest historia o pewnym bardzo zdolnym weterynarzu, który ma na imię Paweł. Jest on niezwykle z jednej strony utalentowany, a z drugiej strony taki pełen smutku, ale też jednocześnie permanentnie goni za życiem pełnym doznań erotycznych. No i tutaj on bajeruje po prostu te kobiety na opowieści o miejscu, w którym mieszka, to jest Ziemia Cieszyńska. No i ta jego metoda okazuje się strasznie skuteczna, te kobiety się tam przewijają. No i pewnego dnia w jego rodzinnym domu, pewnego dnia w jego rodzinnym domu pojawia się jego tak zwana aktualna kobieta, a on w tym domu po prostu, słuchajcie, mieszka ze wszystkimi. No i tam się zaczyna cała komedia wtedy, bo, bo on tam mieszka z żoną, z dzieckiem, z rodzicami, z dziadkami i oczywiście ze wszystkimi możliwymi krewnymi. Więc historia jest naprawdę, naprawdę ciekawa. Co się dzieje dalej? Oczywiście Wam nie powiem. Ja nie wiem tego z książki, ale wiem to ze spektaklu z Teatru Narodowego. E, oczywiście Wam nie powiem, bo może ktoś z Was zechce sobie przeczytać e, Inne rozkosze Jerzego Pilcha. Ja natomiast tutaj chciałabym jednak troszeczkę z innej beczki nawiązać oczywiście do relacji nadal.
A mianowicie w takim kontekście mocno refleksyjnym znowu, który mi przyszedł ostatnio do głowy, ostatnio, czyli wczoraj dokładnie, że w relacji to jest trochę tak czasami, w relacjach to jest trochę tak czasami, że jedna osoba może być jak studnia, a druga osoba może być kimś, kto próbuje nieustannie tę studnię napełnić wodą, wypełnić wodą. Moi drodzy, takie pytanie, czy da się studnię wypełnić wodą? Napełnić ją do końca wodą? Nie da się, ponieważ ta woda będzie cały czas wsiąkała w ziemię pod spodem. Nie da się napełnić studni wodą. A druga strona, która permanentnie próbuje, może być cały czas w takim stanie eksploatacji. Może być wykorzystywana, może być, brzydko mówiąc, używana do tego, żeby tę pierwszą osobę napełnić. I wtedy to nie działa. Wtedy taki związek bardzo potrzebuje pracy nad sobą. To pewnie ma też swoje za, za, zakotwiczenie również w takich sytuacjach, kiedy prowadzi się życie pełne uciech seksualnych i ta druga strona, to jest właśnie, to, te uciechy seksualne mogą być tą studnią, natomiast ta druga strona stale może próbować tę studnię napełnić wodą, a ta, ta woda będzie uciekać. Gdzie są emocje, które uciekają? Gdzie są uczucia, które uciekają? Nie chcę dzisiaj, nawet nie jestem dzisiaj w nastroju na to, żeby odpowiadać na różne pytania. W każdym razie z tą myślą, z tą refleksją pragnę Was pozostawić. Może zastanówcie się, czy w Waszych związkach przypadkiem nie jest tak, że jedno z Was jest studnią, a drugie z Was jest cały czas w stanie eksploatacji i próbuje tę studnię napełnić. I uwaga, to nie oznacza, że związek musi się rozpaść. To oznacza, że nad związkiem trzeba pracować. I to się da zrobić. Nie trzeba od razu uciekać, nie trzeba od razu związku kończyć. Można nad tym pracować, da się. Jest psychoterapia, jest coaching, jest mentoring, są rozmowy, dialog, komunikacja między partnerami. To jest zawsze klucz do sukcesu i do różnych metod. Będę Was zachęcać, żebyście tylko Wasze związki ratowali. Bo najgorsze, co można zrobić, to chyba mój były partner to zrobił. Ja po prostu nie mogę z tobą być. Jesteś dla mnie niezwykle ważna, ale nie mogę z tobą być. Jeśli dwie osoby się kochają, to ratujmy związek. Pozdrawiam.